Takim ważnym przedsięwzięciu, które ma zmierzyć do wypracowania zasad współpracy, zasad interdyscyplinarności, która w zwalczaniu zjawisk takim, jakim jest zjawisko przemocy, jest bardzo ważna, kluczowa i myślę sobie priorytetowa. Mój udział w dzisiejszym spotkaniu jest taki, że przedstawiam i opowiadam o tym, na jakim etapie znajduje się nowy krajowy program przeciwdziałania przemocy w rodzinie, który musi być dokumentem krajowym spójnym, kompatybilnym z ustawą o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, która uległa zmianie. Wprowadziła nowe zapisy chociażby tak ważnych zespołów interdyscyplinarnych dotyczących, a one nie mają, nie mają odzwierciedlenia w obowiązującym krajowym programie. Zatem był to główny cel, dla którego pochyliliśmy się jako Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej nad opracowaniem nowego dokumentu i teraz procedowaniem praw, wszystkich spraw legislacyjnych związanych z wdrożeniem go w życie. Drugim ważnym powodem, dla którego powstał ten dokument, oczywiście były niewystarczające środki finansowe, które były zaplanowane na początku funkcjonowania obecnego krajowego programu. Okazuje się, że potrzeby są, potrzeby są duże, zjawisko jest dynamiczne, zjawisko jest rozszerzające się, zjawisko wymaga znowu interdyscyplinarnego podejścia, szkoleń wszystkich służb, które mają służyć przeciwdziałaniu zjawisku, pomocy ofiarom przemocy, ale także sprawcom. Dlatego też należało szybko tęże kwestię zmienić i muszą się pojawić nowe zapisy dające furtkę do finansowania na szerszą skalę zadań. I to, co kluczowe i to, co bardzo ważne, to wypracowanie spójnego systemu. To, że jesteśmy na dzisiejszym spotkaniu, drugim już chcę powiedzieć, z zamierzonych konferencji, razem z panią minister Agnieszką Kozłowską-Rajewicz, to jest też dokument, argument, że można razem na szczeblu centralnym, mimo wielu obowiązków, umiemy się porozumieć, wypracować wspólne kluczowe kwestie, które chcemy przekazywać dalej samorządom gminnym, samorządom powiatowym, ale też na szczeblu centralnym, na szczeblu samorządu wojewódzkiego i Urzędu Wojewódzkiego. To, co jeszcze chcę Państwu powiedzieć, to to, że w nowym krajowym programie znajdą się takie rozwiązania, które mają służyć całodobowej, bezpłatnej infolinii dla ofiar przemocy w oparciu o funkcjonujący telefon sto dwanaście.
Chcemy też znaleźć możliwości finansowe na utworzenie co najmniej dwóch placówek specjalistycznych ośrodków wsparcia dla ofiar przemocy. Znajdą się także regulacje prawne, które będą mówiły o tym, jak pracować ze sprawcami w oparciu o to, co jest, co jest dobre, ale wymaga pewnej korekty, o poszerzenia o treści psychologiczne i terapeutyczne. Statystyka, ale już z podziałem i uwzględnieniem przemocy według płci i podsumowanie, ewaluacja, która ma być kluczowym momentem do wypracowania kolejnych strategii. Dziękuję. Jeśli będą jakieś pytania, pozwolę sobie Państwu odpowiedzieć szczegółowo.